Witam Państwa bardzo serdecznie. No ludzie się boją, a oni ich gnoją. No tak, no ludzie wychodzą na ulicę. Cała fala protestów, drodzy Państwo, przeszła przez Polskę dziewiętnastego lipca. W osiemdziesięciu miastach Polski odbyły się organizowane przez Konfederację pikiety pod hasłem Stop Migracji. Ludzie się boją i zaczynają protestować. Zaczynają protestować, bo nie wiedzą tak naprawdę, czy ich życiu i zdrowiu nie zagraża, prawda, niebezpieczeństwo. Wszystko się może wydarzyć, drodzy Państwo. Żeby było śmieszniej, to ja akurat dziewiętnastego lipca no byłem między innymi w Katowicach, bo byłem na weselu. Nie widziałem tam żadnych protestujących. No ale te nastroje, które dały się odczuć na ulicy, rzeczywiście mocno dają do myślenia, kto tutaj do nas jest przysyłany i tak naprawdę po co jest przysyłany. No Środa twierdzi, że przysyłani są ci migranci z tego powodu, no bo my tutaj mamy naprawdę wielki niż demograficzny, no i taki doktor inżynier, który tu przeskoczył przez płotek, prawda, przez lasek przebiegł, przez jakąś tajną furtkę zamontowaną w lasku na granicy, prawda, polsko-niemieckiej, czy został podrzucony w ogóle na jakimś moście, bez dokumentów, bez paszportu, bez wiedzy, bez badań, w ogóle chory, okryty kocem, z jakimiś chorobami, nie wiadomo, zarazami, czymkolwiek, z jakimiś myślami w ogóle, z, z umysłem, chciałoby się powiedzieć, który nie jest dopasowany w ogóle do życia w cywilizacji, bo ja to nazywam w ten sposób. Mało mnie to obchodzi w ogóle, co ktoś będzie o tym myślał. W gruncie rzeczy cała ta fala tej polityki migracyjnej to jest przysyłanie nam ludzi mających na celu zdestabilizować w ogóle nasz kraj, bo to wszystko, co się dzieje u nas teraz, to jest dawna polityka Unii Europejskiej. Myśmy to widzieli we Francji, w Niemczech, w Holandii, w Szwecji to już nie mówię, co tam się dzieje, bo oni już płacą tym ludziom, żeby ich tam, prawda, żeby wracali do siebie, ale oni do siebie nie chcą wracać, bo we własnym kraju są y, uważani za ludzi obrzydliwych po prostu. To nawet pewien imam powiedział, mówi, my się cieszymy, że Europa otwiera te granice y, dla tych wszystkich tam, prawda, bandytów, przestępców, ludzi, którym się robić nie chce. Y, z nimi są zawsze największe problemy. Ci, którzy chcą uczciwie pracować, żyć w społeczeństwie, tworzyć kulturę danego kraju, są zawsze mile widziani, czy to tam w krajach islamskich, czy tam, nie wiem, y, także w krajach Afryki, ale to mnie, mówię, mało obchodzi. Mało mnie obchodzi ta polityka. Jeśli ktoś tu przyjeżdża rzeczywiście w celu y, nawet założenia rodziny z Polką, no bo skoro doktor inżynier nie ma być mężem, prawda, Polki i Ma być ojcem przyszłych pokoleń naszego narodu, to sobie zdajmy sprawę w ogóle, jaki my naród chcemy zbudować. No jaki naród? Oparty na czym? Na zasadach patriotyzmu, na zasadach pielęgnowania kultury, języka, przecież literatury. Czy może już myślimy o tym, żeby to wszystko gdzieś przepadło tam, spadło w jakąś czeluść piekielną, bo po co nam jest ta Polska? Ale jeśli są to ludzie uczciwi, którzy tu chcą przyjechać, prawda, chcą pracować, płacą podatki, nie żyją na socjalu, bo przecież tak kiedyś wyglądała też Francja, no ludzie drodzy, no lata pięćdziesiąte, sześćdziesiąte, przecież Francja jest takim tyglem etnicznym, nawet ten Mbappé, prawda, który jest tym piłkarzem znanym na całym świecie, on tam też pochodzi z jakiegoś kraju, zdaje się, z, już teraz nie pamiętam dokładnie, no nie ma znaczenia. Tam, gdzie były kolonie, prawda, francuskie, czy tam, gdzie były brytyjskie kolonie, tam następnie później ludzie przyjeżdżali, tworzyli społeczeństwo, yy, znali język, znali kulturę, yy, pracowali. Dzisiaj nikt nie ma do nich żadnych zastrzeżeń, ale wpuszczenie tej, yy, prawda, subsaharyjskiej, nie wiadomo jak to nazwać, tych dzikusów, prawda, którzy robią jedynie całą masę zamieszania, mają wieczne pretensje i wieczne problemy, że siedzieli w pomieszczeniu, w którym na przykład było zbyt zimno, a tam w Afryce jest osiemdziesiąt dziewięć stopni i tam jest fajnie. Trzeba leżeć, oczywiście sobie wygrzewać się na słoneczku, czasem się idzie zapolować na zwierza, czasem lew zje, po wodę się biegnie, prawda, czterdzieści osiem kilometrów, potem oni zdobywają na tych olimpiadach, mistrzostwach świata te medale, prawda, bo tak po wodę biegali. Przyjechali do Europy, wszystko jest podane, socjal jest, pieniążki mają być, traktowanie ma być, a jak nie, to trzeba im jeszcze zapłacić odszkodowanie. No ludzie drodzy, o czym my tutaj mówimy w ogóle? Zdajmy sobie sprawę, o czym my tutaj mówimy, co wywołała w ogóle polityka Angeli Merkel. Zniszczenie Europy, zniszczenie krajów europejskich, zdestabilizowanie tych krajów, bo jeśli kraj straci swoją tożsamość, stanie się tyglem etnicznym i kraj nie będzie silny wewnątrz siebie, a przecież z tymi ludźmi nie stworzymy żadnej kultury, to ten kraj upadnie. I o to im wszystkim chodzi, żeby dziwolągów tu nas prowadzać, prawda, żeby wprowadzić nastroje, które ostatecznie i tak doprowadzą do destabilizacji kraju całkowicie. Yy, tak, takim krajem jest łatwiej następnie później rządzić i ten tygiel etniczny, prawda, już następnie później zostanie za niedługo wprowadzony do nowożytnego obozu koncentracyjnego bez drutów kolczastych tym razem. Ale ci ludzie, drodzy państwo, są nam tutaj przysyłani. W tej sprawie wypowiadają się rektorzy także. Apelują do władz. Rektorzy katowickich uczelni reagują na podsycanie antyimigranckich, ksenofobicznych i rasistowskich nastrojów w Polsce. W oficjalnym piśmie zwracają się do władz, wspominając o groźnych skutkach ostatnich wydarzeń. Zrobiliśmy wszystko, by ten dzień przebiegł spokojnie i aby każdy mógł skorzystać ze swojego konstytucyjnego prawa do wyrażania poglądów, podkreślono w komunikacie policji, dodając, że pomimo kilku incydentów zgromadzenia przebiegły bezpiecznie i bez poważniejszych zakłóceń.
Konstytucyjne prawo do wyrażania poglądów. No to przepraszam bardzo, no to jeśli jest to konstytucyjne prawo do wyrażania własnych poglądów, to ja też mam prawo wyrazić własne poglądy. Więc nie ma sensu zarzucać komukolwiek jakichś działań, prawda, ksenofobicznych czy jakichkolwiek innych, bo o tym tutaj jest, drodzy Państwo, mowa. My niżej podpisani rektorzy katowickich uczelni wyrażamy głębokie zaniepokojenie manifestacjami wrogości wobec uchodźców. No jeśli mówimy o wrogości, no konstytucyjne prawo do wyrażania własnej opinii. Ludzie się boją, bo nie wiedzą, co się stanie, na przykład gdy palma odbije jakiemuś tam dziwolągowi, prawda, skrzywionemu, zdeformowanemu, czy czasami nie zadźga waszego dziecka na ulicy Klaudia z Torunia, nie zapominajcie, młodziutka dziewczyna, doktorantka, przyszłość narodu polskiego, inteligencja, no zginęła z ręki tego Wenezuelczyka. No i, i kto za to bierze odpowiedzialność? No nikt nie bierze, bo nikt nie ma tego pod kontrolą. My nawet nie wiemy w ogóle, ilu tych ludzi tutaj się dostało. Jeśli oni tu przychodzą bez dokumentów, no to o czym my mówimy? No ludzie drodzy. Uzasadnione obawy przed nielegalną imigracją nie usprawiedliwiają budowania w społeczeństwie atmosfery zagrożenia i niechęci w stosunku do każdego człowieka, który wyróżnia się kolorem skóry, językiem lub obyczajem kulturowym. No widzicie Państwo, to jest poziom tych rektorów katowickich uczelni. Zwracają uwagę w oficjalnym piśmie udostępnionym między innymi przez Uniwersytet Pol- Śląski. Podkreślają, że ostatnie wystąpienia przeciwko imigrantom dotykają w szczególny sposób społeczności akademickich, bowiem uczelnie wyższe są z natury otwarte i gościnne dla każdego, kto wstępuje do nich w poszukiwaniu wiedzy. No ale oni nie szukają żadnej wiedzy. No ludzie drodzy, co to jest za bełkot, słuchajcie. Co to jest za bełkot? Przyzwolenie na mowę nienawiści. To już jest mowa nienawiści. Wobec uchodźców może mieć ten groźny skutek, że odbierze poczucie bezpieczeństwa każdemu, kto legalnie, a często na nasze zaproszenie przybył studiować lub pracować na naszych uczelniach, zakładach i firmach. Polska, a Śląsk zwłaszcza, przez wieki słynęły z gościnności dla przybyszów z innych krajów. Wnieśli oni ogromny wkład w polską kulturę, naukę i gospodarkę. A kto tu wniósł jakiś wkład w polską kulturę? Kto tu wniósł jakiś wkład? Ukrainiec studiujący na Uniwersytecie Śląskim? Filozofię do tego jeszcze. Przecież wiem, że tego tam jest pełno. Jakie, jaki wkład tutaj został wniesiony przez tych ludzi? Żaden. O czym oni piszą ci ludzie? Zobaczcie, to jest, to są rektorzy uczelni yy, katowickich. Yy, przypominają o polskich emigrantach politycznych i ekonomicznych przyjmowanych w, w wielu krajach Europy. Wszyscy oni szukali schronienia lub mieli nadzieję na lepszy los poza granicami Polski. W imię pamięci o naszych rodakach imigrantach winniśmy udzielić w, w Polsce gościny tym, którzy przybywają do nas legalnie i naprawdę potrzebują pomocy. Legalnie przybywają, potrzebują pomocy. Pomoc jak legalnie przyjeżdżasz do Stanów Zjednoczonych polega na tym, że dostajesz po prostu w łeb. Idziesz do roboty i mało kogo obchodzi, czy ty sobie będziesz spał pod mostem, a jak pod mostem to cię wywalą, czy sobie znajdziesz lokum, czy nie wiem, idziesz do roboty od razu, czy będziesz szukał, jedynie cwaniakował, żeby robić szwindle, żeby kupować lewe papiery albo robić lewe interesy. Tak to wygląda w Stanach Zjednoczonych.
Oni tutaj potrzebują naszej pomocy, no potrzebują naszej pomocy, socjalu, mieszkań, prawda, darmowej opieki, darmowej edukacji, z której nie chcą korzystać, bo to jest tępe po prostu jak but. W Niemczech ci, którzy tam uczą tych tak zwanych migrantów języka niemieckiego, to mają wielkie naprawdę problemy. Więc mamy tutaj dylemat z tą elitą intelektualną rektorów. Wobec powyższego apeluję do władz, aby zdecydowanie przeciwstawiały się aktom nienawiści wobec uchodźców, a społeczność, zwłaszcza miast akademickich, zachęcają do okazania solidarności, wsparcia lub zwykłej sympatii każdemu, kto zgodnie z prawem wybrał nasz kraj, region, miasto na miejsce nauki, pracy i lepszego życia. Legalnie, tak, zgłaszasz się człowieku do tego biura, tam otrzymujesz wizę, potem możesz dostać stały pobyt, możesz dostać obywatelstwo polskie, tak jak Emanuel Olisadebe, prawda, który od razu, jak tylko Bambino, prawda, dostało obywatelstwo, dawaj go tam do kadry, do reprezentacji, bo w Polsce nie ma piłkarzy, trzeba było Bambino dać, tak samo jak ten, yy, prawda, jak on się nazywa ten siatkarz? Wilfredo Leon czy coś takiego. Widzicie, też dostał od, y, obywatelstwo polskie, gra w reprezentacji. No bo w Polsce nie mamy siatkarzy takich, którzy mogliby grać. No wasze dziecko, które trenuje w siatkę, no to nie, no to wiadomo, że Emanuele Ose, Olisadebe, prawda, Wilfredo Leon, to oni tak, oni mogą. Ale list podpisali y, profesor Grzegorz Hańderek, y, rektor Akademii Sztuk Pięknych, y, rektor Akademii Wychowania Fizycznego imienia Jerzego Kukuczki. To musi być naprawdę wybitny inteligent. Rektor Politechniki Śląskiej, rektor Śląskiego Uniwersytetu Medycznego, rektorka Uniwersytetu Ekonomicznego i Ryszard Koziołek, rektor Uniwersytetu Śląskiego w Katowicach. Poprzednim rektorem, albo jeszcze dawniejszym rektorem, to pamiętam, że był Tadeusz Sławek. Tadziu Sławek należał, słuchajcie, do partii Platforma Obywatelska. W strukturach Sejmiku tam Śląskiego działał, w tych pomniejszych tam organach, prawda, władzy administracyjnej. No też wybitny inteligent, naprawdę. Wielu z tych ludzi, słuchajcie, na tych uniwersytetach popierają ten ekoterroryzm, te zielone łady, te zagrożenia klimatyczne promują, te dewiacje wszelkie. To się wszystko tam, to jest siedlisko tego wszelkiego zła, które dzisiaj nagle mówi o gościnności i tolerancji, a nie zwraca uwagę, nie zwraca uwagi na to, drodzy państwo, że gdyby tam ktoś, jakaś, prawda, studiująca czy robiąca doktorat na uczelni w Katowicach dziewczyna straciła życie tak jak Klaudia z Uniwersytetu Mikołaja Kopernika w Toruniu, to ciekaw jestem, co oni by mówili. Tak to wygląda. Te protesty, drodzy państwo, się odbywają w całej Polsce. Prokuratura w Hrubieszowie wszczęła z urzędu śledztwo w sprawie publicznego nawoływania w Zamościu do nienawiści na tle różnic rasowych i wyznaniowych. Ludzie się boją i są w ten sposób tępieni. Zsyłają na nas zagrożenie, nie kontrolują tego, co się dzieje. Zresztą ta polityka teraz zamykania tych granic, kontroli tych granic, no to jest próba ułomnego pokazywania temu Narodowi polskiemu, że oni coś robią. Za chwilę i tak wróci wszystko, drodzy Państwo, do tego standardu niszczenia tego kraju. Jak dowiaduje się nieoficjalnie Wirtualna Polska, chodzi o słowa działaczki Młodzieży Wszechpolskiej, które w sobotę na wiecu Stop Imigracji mówiła o swoich obawach związanych z osobami o innym kolorze przyjeżdżającymi do Zamościa i nawiązała w ten sposób do zabójstwa dwudziestoczteroletniej Klaudii z Torunia, o co jest oskarżony dziewiętnastoletni Wenezuelczyk. Boję się, jak przyjedzie do nas jakiś bambino, jak będę z dzieckiem na spacerze i zrobi nam krzywdę, krzyczała kobieta do zgromadzonych. Nie pozwólmy, by bambino islamiści kolonizowali nasz piękny Zamość. I za to są ci ludzie ścigani. Tu nie chodzi o to, drodzy Państwo, że to jest mowa nienawiści. Nie, przyjeżdżasz legalnie, po prostu idziesz po wizę, prawda, zgłaszasz się, mówisz, że jesteś szykanowany we własnym kraju, czy nie jesteś, nie ma to znaczenia, możesz przyjechać, możesz pracować, ale y, przede wszystkim jest pełen, totalny szacunek do polskiej kultury na pierwszym miejscu, a nie, drodzy Państwo, y, tworzenie zgromadzeń, wspólnot w ramach band, gangów, które się trzymają razem, tak jak islamiści na przykład, którzy mają się bardzo dobrze, czy to w Szwecji, czy w Niemczech, którzy oficjalnie mówią, że przyjdzie taki czas, że oni ten teren zdobędą, oni go podbiją. Tak to wygląda. Podobna sprawa jest oczywiście z Ukraińcami. No, niektórzy pracują, no ludzie drodzy, no niektórzy pracują. Jeden taki wiózł na przykład mnie taksówką na wesele. Wsiadłem do taksówki, a tam Ukrainiec, jakiś Michajło, prawda, sobie jeździ. Już się miałem zapytać, a co ty tutaj robisz, młody człowieku, prawda, w wieku poborowym? To nie walczysz o swój kraj? Już miałem to zrobić, no ale, ale co, co zrobimy, drodzy Państwo, w tej sprawie? Co zrobimy? Możesz zapytać ewentualnie, czy pogadać, jak on ledwo po polsku mówi, albo jak mówi, to nie wiadomo, co on tak naprawdę mówi. Zresztą mało mnie obchodzi ta Ukraina i ta cyrylica. Niech sobie to jedzie tam, prawda, u siebie, walczy o tę Ukrainę, a w szczególności jeśli tutaj manifestuje przywiązanie do banderyzmu, yy, to należy szkodnika usunąć. Ale ci, którzy pracują uczciwie, jeździ na taksówce, nie robi problemów, płaci podatki, niech sobie żyje. Ja przecież nie będę robił z tego jakiejś afery, ale to całe cwaniactwo, ten bandytyzm tutaj nam wpuszczany nielegalnie, przecież to, co się dzieje na granicy, słuchajcie, na wschodzie, tam koktajle Mołotowa latają. No ludzie, a tutaj jakiś głupol rektor, prawda, zdecydował się wystąpić oficjalnie stop tam, prawda, działaniom ksenofobicznym, jeszcze jakieś ośrodki do spraw monitorowania, prawda, tej ksenofobii, nie wiadomo czego jeszcze za chwilę się będą zabierać za każdego człowieka, który ma prawo wyrazić swoje zdanie na dany temat, bo jak powiedział rektor, to mu gwarantuje konstytucyjne prawo. Tak to wygląda, drodzy Państwo. Ludzie się boją, a oni ich gnoją. Pozdrawiam bardzo serdecznie.